jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Ministerstwo Edukacji Narodowej zorganizowało kolejne spotkanie w ramach projektu Porozumienie branżowe na rzecz kształcenia i szkolenia zawodowego współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Wydarzenie stało się okazją do podsumowania dwóch lat intensywnych działań M E N w obszarze kształcenia zawodowego oraz przedstawienia planów na kolejne lata. W spotkaniu uczestniczyli organizatorzy olimpiad zawodowych z wielu branż, a także ich laureaci. Obecni byli również minister edukacji Barbara Nowacka oraz wiceminister Henryk Kiepura. Minister edukacji podkreśliła kluczową rolę kształcenia zawodowego w rozwoju nowoczesnej gospodarki oraz w budowaniu kapitału społecznego.
Nie ma żadnej inwestycji, żadnej fabryki bez specjalistów, którzy wiedzą, jak taką fabrykę zbudować, jak uruchomić i obsłużyć w niej maszyny. Nie ma żadnego wynalazku bez później wdrożenia, bez myśli technicznej, bez pomyślenia, w jaki sposób nie tylko rzeczy mogłyby działać, ale jak będą realnie działać. To przełożenie tej wielkiej teoretycznej nauki na praktykę.
Zwracając się do zwycięzców olimpiad, minister zaznaczyła, że wybór ścieżki kształcenia zawodowego to otwarta droga do dalszej kariery, dająca realne możliwości rozwijania umiejętności i zdobywania cenionych na rynku kwalifikacji.
Uczniowie i uczennice szkół branżowych i technicznych to są ci najambitniejsi, którzy otwierają sobie wszystkie możliwe drogi w życiu, bo zaraz po skończeniu albo szkoły branżowej, albo technikum już mają w ręku fach, umiejętności, kompetencje, perspektywy na rynku pracy i dalsze możliwości. W technikach i w szkołach branżowych młodzież też uczy się sprawczości, bo w wieku siedemnastu osiemnastu lat nie tylko wie, jak coś wygląda i działa, ale umie to zrobić, umie to skonstruować, umie to naprawić, umie to wymyśleć, umie to stworzyć.
Podczas spotkania uczestnicy poznali efekty prac M E N nad dostosowaniem kształcenia zawodowego do realnych potrzeb rynku pracy. To rezultat trzydziestu spotkań branżowych, w których wzięło udział blisko pięciuset ekspertów z siedemdziesięciu czterech dziedzin. Ten pierwszy etap spotkań branżowych prowadzono od listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego do listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Wiceminister Henryk Kiepura przedstawił genezę i przebieg dialogu branżowego, wskazując na jego fundamentalną rolę w modernizacji systemu kształcenia zawodowego.
Otworzyliśmy nasze ministerstwo bardzo mocno na dialog, na rozmowę z branżami, z korporacjami, ze wszystkimi środowiskami, które powinny naszym zdaniem decydować o przyszłości kształcenia zawodowego w Polsce, aby sprostać wymaganiom nowoczesnej, dwudziestej gospodarki świata, o czym mówiła pani minister.
W trakcie wydarzenia ministrowie zaprezentowali także rozwiązania już wdrożone dzięki współpracy z branżami, podkreślając, że efekt dialogu jest nie tylko widoczny, ale przede wszystkim praktyczny.
Minister Barbara Nowacka wskazała, że wspólne działania przyniosły wymierne efekty, a zgłaszane przez branżę potrzeby są realnie uwzględniane w tworzeniu nowych zawodów.
Już wiemy, że piętnaście nowych zaplanowanych, pięćdziesiąt dodatkowych zgłoszonych przez branżę, bo wszyscy widzimy, że to jest przyszłość, że kompetencje to jest przyszłość. Wiedza ogólna jest bardzo ważna, ale w świecie przyszłości będzie się uczyła dobra, rzetelna wiedza ogólna i umiejętności użycia tej wiedzy w sposób praktyczny.
Wśród wprowadzonych już i planowanych kierunków znalazły się zawody odpowiadające na aktualne wyzwania gospodarcze, między innymi technik elektromobilności odpowiadający na wyzwania zielonej transformacji oraz technik cyberbezpieczeństwa, który ma zostać uruchomiony we wrześniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, oraz technik optoelektroniki, istotny dla rozwoju przemysłu optycznego i zbrojeniowego. Kolejne nowe zawody zostaną wdrożone od września dwa tysiące dwudziestego siódmego. Równolegle trwają prace nad zwiększeniem praktycznego wymiaru kształcenia w technikach. Zmiany mają umożliwić uczniom zdobywanie większej liczby umiejętności praktycznych bezpośrednio w przedsiębiorstwach, w warunkach odpowiadających realiom nowoczesnego rynku pracy. Za przygotowanie tych rozwiązań odpowiada zespół Departamentu Kształcenia Zawodowego M E N.
Chciałem podziękować za dotychczasową współpracę.
Spotkanie pokazało, że dialog z branżami, współpraca z ekspertami i rozwój edukacji zawodowej to strategiczne kierunki działań ministerstwa. Kierunki, które już dziś otwierają młodym ludziom nowe perspektywy zawodowe.